Witam serdecznie na kanale Wróżbity. Dzisiaj chciałbym Wam powróżyć, wytypować za pomocą kart walki na Fame M M A, Fame M M A osiem. Nie będę wszystkich pojedynków wróżył, ponieważ będę wróżył tylko te może ciekawsze i takie, powiedzmy, pojedynki, które ja chociaż o sobie jakoś kojarzę. No i no, zaczynamy. Zaczynamy. Karty oczywiście są przytasowane. Mogę jeszcze raz przy Was przetasować. I pierwszą walkę, jaką wywróżę, jest walka Gamou z Szewcem. Gamou to jest taki dość spory zawodnik, wysoki, wyższy niż Szewcu. No i jest yy, zauważalnie innego koloru skóry. No tak, tak mu się stało, jak się stało. Miejmy nadzieję, że jakoś z tego wyjdzie. No i teraz <clears throat> wróżymy. Yy, wyjaśnię zasady działania yy, moich wróżb. Yy, losuję cztery karty stali i na koniec będę interpretował, o co, o co chodzi, jakby, jakie są będą losy tego pojedynku. Także wybieram najpierw, pokazuję Wam cztery karty. Karta poszukiwania, taka kobieta z księdzem. Karta sprawiedliwość, taka kobieta i też taka ciemnej, ciemnej karnacji. Karta płacenie hajsu jakiemuś takiemu menelowi żebrakowi. I ostatnia karta, karta kobieta z jakimś chłopem, narysowany gruby penis. Tak, no i patrzymy, kto tu wygra. No i na wstępie mogę Wam powiedzieć, po kartach, po, po kartach widzę, na wstępie mogę Wam powiedzieć, że wygra Gamou, Gamoń, Gamoń Fal, Falus, od Falusa. Wszystko się zgadza, widzowie. Eee, tak, to jest karta sprawiedliwość, ewidentnie on, on będzie rząd, on będzie dawał sprawiedliwość szewcowi. To jest ciemna skóra sprawiedliwość, tak jak Gamoń, Gamou Fal. No i fal, czyli falus, tak? Tu jest ten narysowany duży falus, także Gamou ewidentnie tutaj wygra i los tak chce, że pojedynek tak będzie wyglądał. No i karta łysienie i płacenie żebrakom. Yy, tu chyba raczej chodzi, chodzi o... No, jeden z zawodników po tej walce ewidentnie tutaj widzę, że będzie miał problemy z plackowatym łysieniem, czy tam nie wiem, jakie tam są. No i płacenie, płacenie hajsu bezdomnym. Chłopaki w końcu zarobią hajs. Oj. Chłopaki w końcu zarobią jakiś hajs. No i wyjdą, wyjdą na ludzi.
Następna walka, widzowie. Yy, Mortalicio, Mortadela, Patryk Baran i hejter Mateusz Słoński. Ja tu widzę po zdjęciach, że chłopaki mają akuratny kolor włosów. No, jak człowiek nie jest w żaden sposób ciekawy, yy, nic sobie nie prezentuje, no to chociaż kolor, chociaż sobie kolor włosów zmienia. Także zajebiście chłopaki, tak trzymać. No i patrzymy, kto wygra. Tym panom dam dwie karty, bo w sumie gdyby nie kolor włosów, to nawet bym na nich nie spojrzał. Yy, to sprawdźmy. To jest pędzący się bimber. Tak, jest taka osoba tutaj z bimbrem z ogniem. I karta, to jest karta księżniczka. Yy, powiem wam, nawet karty uważają, że ta walka jest tak bardzo... Yy, ta walka będzie tak bardzo nieistotna i nudna, że to będzie tylko taki zapychacz i przerywnik yy, do naszej, naszego alkoholizowania się. I też taka kobieta z wygraną. Czyli to chyba są, yy, karta kobieta w takiej szacie, taka księżniczka, to chyba właśnie świadczy o ich temperamencie tych panów. Że oni są strasznie zniewieściali i no dość, dość kobiecy. Takie koguciki, no ale to nie są takie prawdziwe koguciki, tylko to są takie koguciczki małe na sterydkach. No ogólnie to nudna walka. Kto wygra do końca? Powiem wam, że wygra to raczej ten Mortadel, Mo, Mortalicio Patryk Baran. Dlaczego tak mówię? Bo ma plus dziesięć, tu widzę, patrzę po zdjęciach, nie? Na, na oficjalnej stronie Fame M M A ma czerwone włosy, czyli wiadomo plus dziesięć, plus dziesięć do, no do wszystkiego. Czerwony kolor wiadomo, że jest szybszy. Dobra. Zusie, czyli coś Zusie, Jenas, nie wiem, i Dagmara. Dagmara Szewczyk, aha, taki ma pseudonim. I Zusie. No i patrzymy, też również dwie karty, no bo w sumie to znaczy nie, nie, nie jest to jakieś mega ciekawe. Chłop z dużym penisem, trzy kobiety zaciążone. I ostatnia karta, koło fortuny, czy tam kołowrotek. Jakieś kołowrotki będą, łazarskie kołowrotki będą robione. Ja tu widzę poza tym, słuchajcie, jakąś podejrzaną rzecz. Któraś z tych dziewczyn, albo nawet i obie, one walczą w stanie błogosławionym, czyli tam jest, jest dzidziuś, gdzieś tam się szykuje i już, już chyba nawet jest. Jest tam dzidziuś, jest chłop z dużym penisem i trzy kobiety. Czyli przed walką jakiś, jakaś, nie wiem, orgia była, chłop z penisem bożym, coś tam, coś tam wojował dla tych pań. I kto, kto wygra? Po kartach widzę, że raczej Dagmara sobie poradzi. Dlaczego tak?
Nie wiem, ta karta tak właśnie pokazuje trochę, że jakby tak, tak bardziej za Dagmarą. Nie jestem tego w stanie do końca wam wytłumaczyć, dlaczego tak, a nie inaczej, ale no karty czasem są takie są. E, następna walka Bestia i Shelly. Tu w ogóle może jedną kartę dam, nie wiem, o chuj tu chodzi, jakieś kurwa dwa koksy. E, karta niezły dzik, chłop z, z dzikiem na smyczy. Czyli no chłopaki, tak jak Bestia został wypromowany przez jakiegoś tam Platfusa, tam z Najmanem, co wskoczyli na, na scenę, coś tam spierdalali, chyba, chyba takie coś było. No to właśnie chłopaki na sznurze są, te dziki na sznurze. Yy. I powiem wam, kto wygra. Chyba Bestia wygra. Tak, tak mi się wydaje w kartach, czuję. Dobra. Um. I teraz na szybko. Sobota kontra Felipek. No mi się wydaje, że tu raczej, raczej nie ma kurwa co. Raczej nie ma. O kurczę! Powiem wam, teraz patrzę, że Sobota jest yy, lżejszy od Filipka. Sobota zawsze był taki dość duży, taki przykokszony, a Filipek, yy, pamiętam go z walk z W B W. No ostatnio chyba przykoksił. Dwie karty na szybko. Karta kucie i wykucie, czyli ciężka praca. Yy, ciężka praca i kucie zbroi. To będzie dobry, dość dobry pojedynek z tego co widzę. Walka będzie dość wyrównana. Yy, I powiem wam, chyba remis może być. Bardzo blisko remisu. Tutaj ciężko stwierdzić, yy, który, który dokładnie bardziej się wykuł, bardziej się przy, przyłożył do walki. Na pewno Filipek chyba wygra sercem. Sobota to raczej taki z pustą głową yy, ra, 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 raptorzyna. Yy, no raczej, to raczej widzę, że Filipek wygra sercem, ale raczej Sobota wygra. No raczej Sobota wygra. No, to nie będzie walka na serce, tylko to będzie raczej yy, walka no, na pięści. No, tak jak tutaj Fame M M A jest. Yy, dobra. Wiewiór kontra Ferrari. Ja kiedyś Ferrariemu wróżyłem, zapraszam na mój kanał na YouTube, tam jest odpowiedni taki filmik zamieszczony. No, Ferrari to nieakuratny człowiek. Yy, no. Dobra, trzy karty na szybko, tak o. Yy. Karta kochankowie, no i wszystko się widzę potwierdza, tak? Tak jak kiedyś wróżyłem Ferrariemu, to samo chciał, chciał i mi zrobić, widzowie. Yy, no zachęcić chciał mnie, ewidentnie chciał mnie zachęcić.
Czekajcie, ewidentnie chciał mnie wtedy pan Ferrari zachęcić do jakichś swoich bardzo niecnych czynów. Yy, trzy karty, tak? Yy, karta Niebo i Wagra i karta yy, Klepsydra. Ja tu widzę, widzowie, że yy, słuchacze mojej audycji w tej chwili, widzę, że nieważne kto wygra w tym pojedynku, ważne, że na koniec wygra miłość. Widzę, że po tym pojedynku chłopaki bardzo mocno się zżyją z sobą. To jest karta Kupidyn i oni, i właśnie oni w takim miłosnym uścisku. No i karta niebo, tak, czyli będzie im jak w niebie. Wszystkie niesnaski pójdą w niepamięć i będą chłopaki konsumowali się nawzajem po, po, po swoje, po swoje wszeczasy. No i wygra raczej, widzowie, Wiewiór. Raczej Wiewiór. Ferrari w tym pojedynku wykaże się taką czułością, miłością dla Wiewióra i będzie uległy. Tryboi i Arab. Gabriel Al-Suwi. Nie wiem, czy widzieliście, widzowie, jak Paweł Trybulski chyba, albo to był on, Paweł Trybulski, albo ten jego brat jakiś filmik nagrali, że tam w pociągu jadą i babka zwróciła mu uwagi, że maski nie nosi w przedziale z nią, a ten wielce się założył, że, że on jest, kurwa, przygotowuje się do zawodów i on nie musi nosić masek w pociągu. To on też chyba, widzowie, siedząc chyba trenował swój odbyt przed tymi zawodami, no, że maski nie musiał nosić. No widzowie, to jest śmiechu warte. Bardzo, bardzo inteligentny człowiek, ten Trybori, tak? Paweł Trybulski. W ogóle piękny jest, naprawdę piękny chłopaczek jest. No wysoki, warunki, warunki ma potężne, tak? Metr dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy kilo. Yy, także tutaj raczej, widzowie, no i Arab. Spoko mordeczka. Człowiek po przejściach mocnych, chyba wiecie, o co chodzi. No i karta turniej, taki o, turniej, czyli będzie, będzie fajny pojedynek, ale to raczej ze strony try, trybo, Trybeusza, tak, Tryboriego, Trybe, try, Trybusza. Karta Wisielec i ostatnia karta, widzowie. No i znowu karta Kochankowie. I tu jakiś stary dziad wyrzucony z łóżka. Czyli, widzowie, kolejny romans się szykuje. Już był tutaj Wiewiór z Ferrari, teraz Tryboli z Arabem. Czyli co, Arab odbije brata bratu i będzie się z tym właśnie tutaj z bratem, Arab z bratem się będą tam migdalić w łóżku. No i karta niezły pojedynek i wisielec. Ja tu widzę knockout, widzowie. Ja tu widzę knockout, niestety Arab no przegra, zostanie znokautowany yy, przez Trybeusza. No i jeszcze mamy tutaj yy, walkę El Testosteron Don Kasjo, Marcin Najman i Kasjusz Życiński.
Każdy się, widzowie, śmieje z Najmana, że to jest taki kabanos, mandarynka i inne takie rzeczy, że nie wygrał. Ale Najman, widzowie, jednak ma doświadczenie, ma tych swoich walk za sobą. Za każdym razem niestety, niestety, niestety Najman musiał brać, grać bad boya yy, na ringu. Zawsze musi być tym złym charakterem, no bo zawsze wiadomo, to, to jest show, to zawsze musi być jakiś taki yy, charakter dobry i zły i walka. Nie może być raczej dwóch dobrych charakterów. No czy publiczność musi być ktoś hejtowany i musi być faworyzowany, tak? Tutaj chyba faworyzowany, no właśnie widzowie, to jest dość wyrównana rzecz. Tutaj Najman za bardzo chyba nie występuje w tej złej roli, a raczej w takiej roli doświadczonego chłopa. No wiadomo, już na emeryturze, ale lubiącego jeszcze się bić. No i sprawdźmy, kto wygra, Don Kasjo czy El Testosteron. Karta chłop na rydwanie, trzy karty będą. Zrujnowana wieża. Karta rycerz z wielkim penesem bożym. No i tak, widzowie, no ja to widzę, że kolejna podróż i kolejna jakaś sromotna przegrana. Sromotna przegrana, widzowie. Kolejna. Tak, tak to właśnie chyba jest, widzowie. Kolejna przegrana. Czyli Don Kasjo, czyli przegrał, nawet widzowie nie kojarzę za bardzo, ale tu widzę, karty faworyzują jednak Don Kasjo, że jednak on wygra, potężny penis yy, będzie, będzie potężny penis będzie smagany na ringu. No i właśnie, widzowie, potężny penis będzie smagany na ringu. Czyli raczej karta odnosząca się do testosterona. Czyli co, walka będzie wyrównana? Może to jest karta trauma dla Don Kasjo, że jednak poczuje tego El Testosterona, ten potężny testosteron. No, ostrość, halo. Potężny testosteron od, od Najmana i się Kasjo przestraszy go. No, także ja, ja tu widzę raczej, widzowie, yy, no wygrana jednak Najmana, aniżeli Don Kasjo. Słabo, widzowie, przegrać z Najmanem. Ja nie mówię, że ja bym wygrał, nie? Ale no, to, to tak jakby przegrać z Minimajkiem. Tak, cudzysłów. Jednak Najman jest do bicia. Że jak ten do bicia ciebie bije, to, to kim ty jesteś, jak, jak ciebie bije ten do bicia, co? No i ostatnia, ostatnia rzecz, Błoński, Kacper Błoński, Dubiel, Marcin Dubiel. Strasznie, widzowie, dziwne osoby się biją na tych, na tym Fame M M A, jakieś takie bardzo, widzowie, w ogóle fantastyczne się tutaj odbywają konszachty, grube pieniądze i tak dalej i tak dalej. Może, widzowie, kiedyś wróżbita na Fame M M A wyskoczy z kimś. Zapraszam serdecznie.
Tak. Tak. Yy, no i ostatnio trzy karty, tak? Znowu będą. Chłop z kielichem, z książką, yy, klękanie, znowu klękanie przed starym, najebanym, znaczy ty jesteś najebany, a klękanie przed starym trzeźwym i karta trzy osoby i grajki. Widzowie, te karty pokazują, że ta karta, walka jest ustawiona. To jest karta ustawienie, tak? Czyli śpiewanie, granie, to jest kumplostwo. To już, widzowie, wynik tej walki został ustawiony. Nie wiem do końca, czy to jest ustawione przez organizację Fame M M A, czy przez samych zawodników, czy tam menadżerów. Ja tu widzę, że tu będzie jakiś wał. Tu będą bardzo duże kontrowersje, kontrowersje związane z tą walką. Yy, no tu chłop z kielichem, czyli zwycięstwo, czyli wygra chyba, widzowie, wygra osoba, która powinna przegrać. Już takie rzeczy się zdarzały na Fame M M A, yy, że, że wygrywała osoba, która no raczej nie powinna wygrać. Tak, no i klękanie, klękanie przed starym. Yy, no tu, tu widzowie będzie afera. Tu będzie afera. Ja pozwolę sobie nie zdradzić, kto, kto z kim wygra, chociaż yy, po moich tutaj yy, po moich tutaj czuciach wygra Błoński. Niesłusz-, i niesłusznie. Tak, no. To widzowie, byłoby na tyle yy, z moich wróżb. Ja was zapraszam na mój kanał na Twitchu. Twitch, Twitch slash T V, nie, twitch kropka T V slash wróżbita. Tutaj jest napisane. Tu jest moja asystentka panna myślnik dolny Aleksandra zero jeden. Ona mi asystuje tutaj we wróżeniu. No i dziękuję za to, za tą dzisiaj audycję i do zobaczenia w przyszłości. Również będę wam starał się tutaj wróżyć różne takie, takie rzeczy. A, w komentarzach piszcie, yy, co byście chcieli. Znaczy może mogę wam podwróżyć ewentualnie. Jakiś filmik dla społeczności YouTube'owskiej mogę nagrać. Zadajcie pytania. Co chcielibyście wiedzieć o swojej przyszłości? Zadajcie jakieś takie konkretniejsze raczej pytania, a nie co będzie jutro, za tydzień, czy tam sranie, bo takie coś mnie jakby... No, słaba, słaba to wróżba z tego wyjdzie. To zapraszam serdecznie, dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w przyszłości. A, yy, Prawo i Sprawiedliwość. Raczej nie jesteś lubianą yy, instytucją jebania Polaków w dupę. Kolejną. Cześć.